Dzień dobry, dzień dobry. Aż sobie tak <clears throat> chrząknęłam.
Witamy, witamy.
Witamy! Ale słuchajcie, dzisiaj challenge jest.
Ajajaj, jaki challenge o.
Ale o pewniaka. Bo ja chciałam, żeby Łuki wydrapał sobie do kawusi. Nie chciał, ja wydrapałam.
Był bądzik, a bądziki ostatnio lubią kinie i zobaczcie.
<laughs> Jest dolarek. I o tego dolarka walczymy, ale nie tylko o niego.
Nie, nie.
Bo walczymy o Klaudia. Dziewiątka megalinia.
<laughs> Cała nasza
I oczywiście bądzik, gwiezdna kasa.
gruba ryba.
Więc o te walczymy. No i ten, kto wygra, to sobie robi z wygranymi co chce.
To jest nagroda. No to dobra, Kinga zaproponowała.
No i challenge będzie tak, ty sobie wybierz krzyżówkę, którą chcesz i za piątaka, którą chcesz zdrapkę. Ekstra pensja czy 10 razy kasa?
To ja poproszę 10 razy kasa, bo ja lubię szukać mnożników.
Ja wiem, którą weźmiesz. Oczywiście wiedziałam. 10 razy kasa z numerkiem o drugim. A ekstra pensja? O, z jeden nawet widzisz, z 11.
Nie, a tu?
A tu chcesz beczkę czy okrucha?
Tutaj ty wybieraj. 14, 15 z paczki.
Dobra, okrucha wezmę.
Czyli beczka moja.
No to ja zaczynam. Trzymajcie za mnie kciuki, za mnie.
<laughs>
Za mnie.
Challenge o 3 zdrapki, w tym jeden pewniak.
No właśnie, nie będzie zera.
Fajny challenge, fajny challenge.
No dobra, no to pensyjko. Ja cię bardzo tu proszę.
<laughs>
23, 6, 19 i 22. Oprócz tego dwa razy napis ekstra pensja z 11 może co da.
Zanim zaczęliśmy kręcić, a Miśka mówi, ten kto wygra, to może zrobić z wygraną co chce.
7. Nie ma.
Ja mówię tak, a jak ktoś walnie w megalinii 410 tysięcy? <laughs>
<laughs> No na razie nie widać. No nie ma.
Dzwonek milczy, jest pierwszy napis, 13 i puściła oczko, ale NDT różne.
Oczko! No niestety.
No to krzyżóweczko.
No to proszę cię. Daj popis okruszku mój.
Co? Zobaczymy, kto tutaj coś...
Zdrapka z numerem 15.
Czy oboje coś tu trafimy? Bo wiesz, jest jedna obok drugiej.
DHB. DHB. No to H literka do bonuska pójdzie. D.
Idę sporo.
HB szukam. B jest.
Salzburg ma B. Mhm. Chyba tyle.
No to tu H. D, H, B. D. D. Tu mamy B. H.
No mało, mało tego.
No tak jakoś, wiecie co?
Może w niebieskiej będzie więcej.
No właśnie. B. H. Tu mamy dwa razy D. B.
D. U nas pod oknem dziki były.
Nie.
D.
Handlarz, no tutaj zdecydowanie chyba najlepiej.
D. No dobra, tak. Ja poproszę teraz A, A. W okruchu nie ma A. <gasps> T, A, G.
No ale a trafione.
T, A, G.
Ja może tą kamerką delikatnie skręcimy. O, bo coś widzę, że tak.
Poczekaj, T, A, G. Tu. Tu. G. A. O.
Pierwsze.
Pięknie. G. Poczekaj, czego ja szukam? T jeszcze.
T, A, G.
T, A, G. Widzisz coś?
Raczej wyczyszczone.
No dobra, no to tu. T, A, G. Tu mamy tak. Tak. Proszę bardzo. Tak. Tu.
No też ładnie, też ładnie. Fajna trójeczka.
Czy wszystko? Chyba tak.
Raczej wszystko, co tu.
T, A, G. Tu.
Kinia czyścisz.
A. Tu mamy. Zobacz.
No dzieje się.
O. Tu A.
T, A, G.
T, A, G. T.
O, tajfun, tajfun. No dobra, przeszłaś jak tajfun.
No dobra. No to drugi rządek.
<laughs> Środkowy rząd ma.
F, K i P.
Nic do bonuska.
K.
Aha.
<laughs> F, K, P.
Wiecie, ja bokiem siedzę i coś <laughs> krzywo zobaczyłem chyba.
Tak. F, K, P. Wszystko K. No dobra, to tutaj teraz. K, P. Tu mamy P. F, K, P.
<laughs> Tyle.
No to tu. F, K, P. Tu. K. Tu. F, P.
Tomograf F, tajfun na dole. Na krzyżaku.
F. F, K, P. Chyba wszystko. A jak będzie remis, to co?
No właśnie, to ja daję tobie to drapać dalej.
No właśnie. No nie.
Tak.
L, Y, I. L, Y, I. Tu. L.
Od razu i było.
I. I.
Poczekaj. N, Y, I. Wszystko.
Nic do bonusa.
No właśnie nic. L. I. Tu mamy pierwsze.
Pierwsze. I sporo.
I.
Y też są.
I.
Na górze koniec pol I.
L. L, I, A, Y.
I wcis na środeczku.
L, Y, I. Chyba wszystko.
No dobrze, dobrze.
To teraz tu. L, Y, I. No tutaj jest L, I. Może ten dzik się zrobi. L, Y, I.
Wracamy. Trzeci rządek liter.
No dobra. No ciekawa jestem. W, R, V.
R do bonusa chociaż.
No właśnie. W, R.
No zdecydowanie R najlepsza z tych trzech.
R to w ogóle ładna, fajna literka jest jak jest.
Tak. W owoc.
Tu R. V to nie wiem. Tu R. Dobra, W, R, V.
Dopiero połowa, ale jeszcze szansa jest.
W, R. Tu. W.
Lustro R. W pionie.
Tu.
W, R, V, wszystko.
V to chyba nie było, nie wiem.
Ale co ja tu widzę? R daje od razu dwa słowa.
Ocie. Pierwsze, drugie.
O cie.
R, tu.
W, R, V.
R, R,
Ekran R. No ładnie tu się zadziało.
W, R, V. Dobrze.
A ja to lubię tu dziemnażnik.
J, U, O.
U, O.
No dobra. O. Tu O.
Drugi.
Drugi.
J, U, O.
U, U, O. J, U, O.
No kochani, chyba dwa.
U, O. Zobacz.
Ale mało brakowało.
<clears throat> No to tutaj teraz. O, J. Tu tort jest drugi.
Drugie. Drugie słówko, tak.
J, U, O.
No i chyba wszystko.
Wszystko.
Dwa.
No to teraz tu. O, J. U. O. Tu.
No nie żartuj. Razy 3 by był mnożnik.
A okruch?
Miał 3 dychy.
Trzy dychy.
No to sprawdźmy kontrolne, czy żeśmy czegoś nie pominęli.
No.
J, Y.
Y, J.
Czyli co?
Misiek.
Ukini.
No trzymam za ciebie kciuki.
<laughs> Chodź mi pomagaj. Kochani, zmiana drapiącego.
Proszę.
Zmiana drapiącego. Ja się biorę najpierw za 10 razy kasę. Z drugim numerem. No i co? Szukamy tych mnożników. X5, X10.
Tak.
A poszukamy oprócz tych mnożników jakich tu wygrywających liczb. Proszę, twoja data na wejściu.
O cie.
Ale wybrałem 11, 26, 23 i 30. A mamy
Oczko.
24, 17, 12 i 22.
Blisko. Blisko.
A teraz 31, 18, 27, 28.
Ale blisko co?
Nie ma, nie ma nic.
Nie ma.
KP, KP, kochani, Kinia, Kinia, Łuki, wskakuj do beczki.
No to beczka cię może uratować.
<laughs> Zobaczymy, czy bonus, czy może słowami uratujemy, bo jak nie, to będzie remis. Kochani, no to co? 14 i startujemy. UMT.
No.
U. Tu mamy U, M, U, M i T.
Ja nie widzę już.
Nic w bonusie. A tutaj U, M, T. U.
T.
Malutko M, co, misiek? U, M, T.
Wszystko.
Raczej wszystko. I tu. T, U. Tu mamy. Tutaj jest M, U.
U, M, T. Wszystko.
No to co? Sprawdzamy kolejne trzy.
O, R, Z. O cie.
No nieźle. O, R, Z.
Ale R literka to jest super.
Praktycznie druga po A chyba, ulubiona. R, Z.
O.
No powiem, że fajna trójca.
Teraz to fajnie, no.
Fajna trójeczka tu.
O. O, R, Z.
O, jeszcze. No chyba tyle.
Chyba tak.
Z.
Z.
Do beczki. R, Z.
Tutaj.
Na górze Z jeszcze będzie jedno.
O, no tak, dobrze. O, R, Z.
Jeszcze.
Oj, dzieje się.
Jeszcze. R, O, Z. Chyba wszystko.
No miśki, jak coś pogubiłem, to znajdziemy i jedziemy tu.
To dodrapiemy.
Z.
Sporo, co?
Mega.
Elegancko. R,
Tutaj. Tu.
O, R, Z. No, wszystko. Na drugi rządek.
Co w środkowym? Czy będzie A?
J, S, C.
Dobrze, sprawdzamy. J.
Nawet sporo tego J.
J, właśnie, S.
C. Na dole.
J, S, C, tak, tak, tu i chyba tyle.
Wszystko. C do beczki. Mhm.
No to tutaj. J, J, S, C.
S, C.
Proszę, ten morszczuk, najdłuższe słówko tutaj się prawie ułożyło.
Jeszcze S. Mhm.
J, S, C.
Wszystko.
Dobra. J,
J.
C. Na dole.
S. J, S, C. Mhm.
Wracam do tego środkowego rządku.
E, P, G.
Okej, bierzemy to.
Mhm.
E, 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 P, G. Tutaj G,
Mhm. E.
E, P, G.
O, jeszcze jedno.
A te kolejne kapkę wcześniej.
Tu. <laughs> E, P, G, wszystko. E do beczki. No to już połowę masz.
Połowa beczki jest.
P, G. Mhm.
E, P, G, E, P, G. Tu. Tu. Mamy P.
E, P, G. Już.
Wygląda na wyczyszczone.
O, jak pięknie.
Ale się układa. E, P, G. Ciekawe, czy coś z tego nam tu wyjdzie.
Jeszcze E, Gertruda.
E, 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 E. A gdzie pani tu? A tu.
O, no. E, P, G, wszystko.
Pani Gertruda. No to kochani, dolny rządek. Do bonusa potrzebne B, K i A.
K, Y, D.
Ok. K, K i mamy pierwsze.
No to pierwsze.
K, Y i D. Tu, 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 Y.
K jeszcze.
<clears throat>
Na dole K.
O.
K, Y, D.
To wyczyszczone.
Mhm.
K do bonusa. Już tylko dwóch.
Jeszcze szansę masz.
K, Y. Tu mamy tak K.
Morszczuk się ułożył.
Proszę, ten najdłuższy. D.
D, Y, K. Oj, jedno.
No to na razie jedno.
Mhm. D. Tu. Mhm.
K. K, Y, D.
Mhm.
<clears throat> Tu jeszcze.
K, Y, D. No nie wiem, bo ci nie sprawdziłam.
A na dół.
<laughs>
Ale zaswędziało w gardziołku.
Ja nie wiem, co ci jest.
<clears throat> Ja nie wiem. K, Y, D. Dobra. I, F, H.
I, F, H.
Ale mi się trafiło.
Mhm.
I, F.
Drugie.
Drugie.
Mhm. <clears throat> I, F, H. Wszystko. Dwa.
No to dwa. Tak jak u ciebie.
No i beczki nie ma. I, F, H.
K było.
Było.
I, F, H.
Tu mamy drugie.
Patrzcie ile H.
Mhm. Jeszcze I.
No ale nie pomogą.
W nie było.
Ale nie pomogą.
No.
A jak dużo? <clears throat> I, F, H. Ale mam chrypę. Ocie pierun.
O. Pierwsze. O. H jeszcze.
U nie było, U było. H, H. No i tyle.
O cie, chyba nie ma.
Kochani, tak jak u ciebie.
<clears throat> Razy 3.
Ja nawet słabszy bonus miałem. Ty drapiesz, ty drapiesz, kotek.
Naprawdę?
Ty drapiesz.
Mogę? No dobra, to ja się cieszę.
T.O.
<laughs>
<laughs> Kinia, 3 zdrapki, z czego jeden pewniak.
No dobra, no to ja teraz będę drapać.
Ale mnie chrypka dopadła.
No właśnie, ja nie wiem.
Ja nie wiem, muszę coś podsmokać chyba.
No na pewno. To zacznę od megalinii. Oddaj mi drapaka. Od megalinii z tą dziewiąteczką magiczną.
No Klaudia,
Magiczną. Dobra.
sprawdzamy tą dziewiątkę. A to jest z tej samej paczki co siódemka?
Winogrono. Nie wiem.
<clears throat> 814?
Tak.
Aha.
Winogrono i diament. Winogrono i diament.
I co? I co?
I szukamy, i szukamy, i nic.
I licho. Nie ma.
Pusty przelot.
Mhm. No to teraz musi coś być. Kłódka lody.
No niech się nie zamyka.
No, kłódeczka jest. Lody. Lody. Lody, kłódka.
Jeszcze kłódka.
Tu. No dobra, wszystko.
No dobra.
Kolejne dwa tęcze widziałam już i autko.
Chyba było.
Zobacz. Tęcza, autko. Tęcza, autko. Tu. Tu mamy.
I jeszcze auto żółtym, tak. Dobrze.
Dobra, lecimy po kolejne. Kokos, motyl. Kokos, motyl. Jest. Tu. Ciekawe, czy kokosik będzie. Kokos, motyl, kokos, motyl.
Tyle.
Nie ma więcej, nie ma.
Więcej nie widać.
Dobra. Ale to dzwonek laczki. A jeszcze zobacz, ile symboli. Dzwonek, laczki. Tu, tu,
No nawet, nawet.
tu mamy. O, dzwoneczki.
No ale dubletu nie było.
No nie, jeszcze nie. Wszystko przed nami. Prezent flaming. Prezent flaming. No to tak, flaming jest. Prezent nie wiem. Tu. Tu są flamingi. Tu.
<laughs> I chyba tyle.
I wszystko. Kolejne dwa to cytryna i żółw. Cytryna i żółw. No to tak, żółwik, cytrynka.
Jest.
Tu szukam, nie ma. Tu szukam, nie ma i nie ma. A teraz naszyjnik ananas. Jest.
Były. Wróć.
O, jest. Bo ja naszyjnik już zobaczyłam, wiesz? Naszyjnik ananas. Tu, tu. No ta parka fajna.
Fajna, fajna.
Naszyjnik i ananas tu. No fajna parka, żeby wszystkie takie były, to by było super. Wiśnie były. Pierścionek, nie wiem.
Wiśnie, pierścionek. O, wiśnie. Wisienki. O, jest pierścionek. Wiśnie, pierścionek.
I dwie wiśnie w żółtym.
O, tu. Dobra. Ile jeszcze? 2, 4, 6, no 10.
Dyszka, dyszka.
Arbuz, rower.
Uuu.
Co?
Nie kojarzę.
Uuu.
Chyba pusty przelot, kochani.
O cie. Dobra.
Takich nie lubimy pustych przelotów.
Biedronka, korona.
Biedronka była.
Biedronka, korona. Biedronka była? A była.
Była i to nie raz.
Biedronka. Tu.
Chyba gorzej z tą koroną.
Tu. No nie ma.
No nie ma.
No dobra. Foto, zegar.
Były.
No to tak, foto. Wiśnie.
Coś ty.
No zobacz. Foto i zegar. Szukam. Tu. Foto. Foto. Jest i zegar.
Mhm.
4 do końca. Sakwa, piłka.
Były.
Sakwa, piłka. Piłka jest. Sakwa też. Tu, ale te łodzie to.
Sporo by dały. Sporo linii.
Piłka. Piłka, piłka.
I piłka. No to po te łodzie, kochani.
Liść. Klucz.
Były.
Klucz. Tu, tu. Liść.
Liści sporo masz.
Liść, liść. Tu. Tu.
Ale linii nie dał.
No dobra, bonus. A, lubimy świnkę, lubimy.
Świnka. Świnka miała 6 dych, a kontrolne no różne. No ta dziewiątka z różnymi.
No i... No to co?
Gruba ryba.
Gruba ryba na koniec chyba.
Na koniec? To dawaj sprawdzimy.
No, chyba tak. Sprawdzimy tą mega linię z bądzikiem. I co my tu mamy?
<laughs> Zwroci!
<laughs> Ale jest!
Czyli 3 razy B. Te kontrolne się nie zmieniają na dwie dychy.
Dobra. Dwie dychy mam.
Kochani, dwie dychy na...
No to la creme de la creme.
<laughs> Czyli co, dwa bodziki wygrane na całym tym challenge, jak gdyby. W nagrodach, no. A czy? A nie, to jeszcze nie wiemy, czy jest.
No, co ty mówisz?
No to przecież nie <laughs> ja nie wiem, skąd ja wziąłem, że ona jest wygrana.
No co ty mówisz? No może jest.
A może jest? To co?
No to co? Co chcemy?
Szukamy.
25 lat chcemy.
Jeszcze nie mieliśmy.
Podkowa, serduszko. Nuta. Zamek. Okulary. Muffin. Bęben. Pszczoła. Astronauta. Pies. Worek. Kompas.
Lecimy. Jabłko.
Bądzik, nie zawiedź mnie.
Trefl. Burger.
Powiedziałem, że wygrany jesteś. <laughs> Dawaj.
Planeta. Kawusia. Pizza.
Zaraz będzie.
Klaps. Luneta. Klucz.
Otwórz się, otwórz.
Parasol. Cytryna. Kwiat. Palma. Mikrofon. Naszyjnik. Maska. <gasps> To jeszcze bonus.
Kolczyki, no to bonus. Kinia. Wow!
Wow!
Krepo pompony!
<laughs> Ale numer!
Ale numer, ale wywróżyłem ci wygraną, ale krepo pompony, no gratulacje, stóweczka!
O cie! <laughs> Ale pięknie, słuchajcie.
Ale wybór, ale w ostatniej chwili, kochani, ja mówię dwa bodziki wygrane i się sprawdziło, ale to w najlepszy możliwy sposób chyba.
L, L, L.
Tu nie wiem, czy może być więcej w tym bonusku.
No nie wiem, ale jest przepięknie.
Stówy nie mieliśmy więcej.
No słuchajcie, walczyliśmy o piękne wygrane.
Przecudownie. No ale to chyba jest nawet plus odcinek na plusie.
20, 40, 50, 60, 70, stuwa.
No.
Ale 120, no.
Jest odcinek na plusie, no to piątunia. Piątka.
Haha.
Kochani, jest na kolejne poszukiwanie pięknych zdrapeczek, na kolejne rzucanie pomponami, krepo-pomponami.
Tak jest, tak jest.
Kochani, Wam też życzymy pięknych wygranych, może w końcu tej głównej.
Pięknego dnia, dużo uśmiechu, samych dobrych ludzi wokół. Czego sobie życzycie?
Buziaki.
Do następnego, pa pa!
Pa, pa.